Witejcie, moji roztōmili, w tyn poniedziałek poświōnteczny. Wszyscy my sōm zmynczyni, ale tyż z drugij strōny wypoczynci, wyleżali, wyspani. Tōż co teroz mōmy zrobić z resztkami, kere nōm ôstały? Z resztek miynsa ukryńciłach pasztet, już go mōm w piekarniku. A teroz ôbejrzyjcie, jake inne cary bydymy robić. Mōmy ôbsuszōny kōnsek zisty, jakiś taki kołŏcz, kōnsek jeszcze syrnika ôbsuszōny, reszta migdałōw, kere ôstały mi z tortu, resztka ôrzeszkōw ziymnych, z kerych robiłach likiery. Tu mōm jakiś dżym, kokos, wafelki połōmane, kakao. Co tyż z tego może być? Niy wiym, czy zgadniecie. Bydymy robić bajaderki. Bajaderki to sōm take ciasteczka, do kerych wlejymy trocha alkoholu, coby były maśniejsze. I kulki bydymy z tego robić. Niyftorzy na to gŏdajōm kartofle, a my przistympujymy tutaj już do robiyniŏ bajaderek w Thermomixie. Troszkę wsypuja ôrzeszki ziymne. Co mŏcie, możecie zastympować. Założyć miarka, tōż zakłŏdōmy dekel naprzōd. A teroz nasza miareczka. 5 sekund, wszystko miksujymy. Przesypać do miseczki, ôdstawić, bo jŏ wōm pokŏżã, jak piyknie te ôrzeszki zostały zmiksowane. Ô, take kōnseczki przesypiymy zarŏz do miski i ôbejrzymy, co mōmy dalij. <clears throat> Tu mōmy jeszcze rŏz zmiksowane ôrzechy. Do tego dołożyłach płatki migdałowe. Dołożyłach do tego, co jŏ tam jeszcze dosułach? No chyba nic. Aha, dosułach do tego trocha ciasteczek takich, ô, takich połōmanych wafelkōw. I take nōm sie zrobiło, takŏ miazga z tych wszyskich bakali. Można dać rodzynki, jŏ rodzynek niy lubia za bardzo, tōż niy daja. Dokłŏdōmy resztki ciastka. Mogōm być ôbsuszōne, ôbkrowki, jake ino mŏcie, pōł kilo tych resztek dŏwōmy. No to tu mōmy piernik. Tak, wkłŏdōmy, robiymy se kawałeczki, ô, tu take kōnski. 200 aż do 500 gram to wszystko tu dołoża. Nafilowałach pełny prawie że pojymnik. Zakłŏdōm dekel i dalij. Wszystko nōm sie bydzie teroz 5 sekund miksowało.
Przełożyć do innego naczynia, ale naprzōd zobaczymy, na ile nōm sie to rozdrobniło, bez to, że tam mieli rōżne te ciasta, ale ôbejrzyjcie, jako piykno miazga jednolita z tymi ôrzechami nōm sie zrobiła. Suchejcie, jak jŏ tyn syrnik, tyn piernik z powidłami i tyn, co jŏ tam jeszcze miała, miodownik i te wszyjske ôrzeszki i to wszysko razym nōm sie wymieszało, to tu tak wōniŏ, że tu by szło wnet z tego pojemnika już wyciōngać i podjŏdać. Teroz bez 3 minuty mi sie podgrzywŏ tu mlyko z kakałym. Jeszcze 2 minuty i 50 sekund. Mlyka z kakałym byda dosuwać nasze rozdrobniōne wcześnij ciasto z bakaliami. Teroz dołożyłach do tych bajaderek, do tych naszych ciasteczek, dolołach nalywki malinowyj, kerõ dostałach, patrzcie, w 2016 roku. I tak se jōm szanuja. Swojsko nalywka, ôstro jak byk. I do tego dwie łyżki dżymu truskawkowego. W przepisie sōm powidła, ale jŏ niy miała powideł, tōż dała truskawkowy dżym. Wszysko to teroz te 20 sekund byda ze sobōm mieszać. Przełożyłach ta masa do miski, ôna sie zrobiła tako klejōnco. Do drugij miski wsułach kokos i byda robić take kulki, tōnkać je w tym kokosie, przekłŏdać na talerzik i do lodōwki. Jak ône sie tak schłodzōm, to bydzie czuć je fajnie tym alkoholym, trocha dżymym, no i tymi wszyskimi bakaliami, ôrzechami. Myślã, że bydōm superanckie. Piykne bajaderki wyszły. Dość wielkie je zrobiłach, teroz je wraża do lodōwki i rano bydōm fajne, zimne i zaś je nowy maszket do jedzyniŏ, a niy ino te kołocze, a na zmiana ze zistōm i ciōngle ino jeść, abo makōwki i tak na ôkrōngło. Tak że mŏcie tu przikład, jak niy marnować i niy wyciepywać resztek kołocza. Smacznego!